Jak wyczyścić historię w Google Chrome? Cześć wszystkim, jak się macie? Leonardo Paiva powraca z kolejnym filmem. W tym zaktualizowanym filmie pokazuję krok po kroku, jak usunąć całą historię wyszukiwania i zrobić porządne czyszczenie. W tym filmie pokazuję cały proces, wykonuję procedurę na telefonie. Film pokazujący to na komputerze już istnieje. Więc zaczynamy. Pierwszym krokiem jest wejście do Google Chrome, potem kliknij tutaj na trzy kropki. Tutaj pojawi się kilka opcji. Kliknij tutaj na opcję Usuń historię. Tutaj możesz wybrać okres. Klikając tutaj wybierasz ostatnie piętnaście minut, ostatnią godzinę, ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Wybierz okres, który chcesz usunąć. Na przykład wybieram tutaj cały okres. Usunę cały czas, kiedy korzystałem z Google Chrome. Pokażę tutaj, ile wyczyści, ile kart, stron, a także pliki cookie, pamięć podręczną i inne dane. Klikając na więcej opcji wybierasz, co chcesz wyczyścić. Domyślnie zaznaczone są trzy górne opcje, możesz je zaznaczyć lub odznaczyć. Historia przeglądania, ciasteczka, obrazy, możesz wybrać różne rzeczy do usunięcia. Sprawdź dokładnie, co chcesz usunąć, a następnie kliknij poniżej, aby potwierdzić. Potwierdź i gotowe. Udało się? Napisz w komentarzach poniżej. Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej poradników. To wszystko z mojej strony. Wielkie pozdrowienia, niech Bóg będzie z Wami. Dzięki.